To się nazywa profilowanie behawioralne w, w internecie. Zresztą Polak, profesor Kosiński na ten temat napisał całkiem sporo ciekawych artykułów. Pracował przez pewien czas dla CambridgeAnalytica. Cała ta afera związana właśnie z oddziaływaniem w czasie tych pierwszych wyborów prezydenckich, w których brał udział Donald Trump, z oddziaływaniem na Amerykanów poprzez właśnie to profilowanie psychologiczne w mediach społecznościowych. No szacuje się, że już kilkadziesiąt reakcji w mediach społecznościowych, popularnych lajków, udostępnień, komentarzy pozwala na wstępne profilowanie psychologiczne. Natomiast około dwieście pięćdziesiąt do trzystu takich reakcji pozwala na sporządzenie całkiem, no, można powiedzieć, przyzwoitego profilu psychologicznego, który pozwala spersonalizować reklamę. Już nie tylko dla osób, powiedzmy, w wieku od dwudziestu do dwudziestu dziewięciu lat, ale konkretnie dla tej osoby mieszkającej w tej miejscowości X, człowiekiem, który jest zainteresowany, nie wiem, wędkarstwem, prawda, czy grą w szachy, czy słucha konkretnego zespołu muzycznego, można dla niego sprofilować reklamę. I oczywiście nie robią tego wprost, bezpośrednio ludzie, tylko robią to algorytmy. Algorytmy w ten sposób są w stanie profilować to. A zatem takie oddziaływanie, które jeszcze powiedzmy dwadzieścia lat temu nie wzbudzałoby aż tak wielkich sensacji, dzisiaj poprzez obieg informacji, który jest błyskawiczny w mediach społecznościowych, mamy do czynienia z egalitaryzacją informacji, jest szczególnie niebezpieczne, bo pozwala bardzo szybko na przykład wzbudzić strach, nawet do poziomu paniki. Przecież pamiętajmy o tym, jak mm, pojawiały się w internecie różnego rodzaju, mm, prawda, wiadomości, informacje, czasami prawdziwe, czasami nieprawdziwe, o różnego rodzaju awariach w elektrowniach jądrowych. Poprzez szybki obieg informacji bardzo szybko wzmagał się strach. Można w ten sposób próbować wpływać na opinię publiczną.